A ile kosztuje naprawa tego auta?
Ja mam za dolara.
Serio?
No, mam jeszcze warsztat też jest mój.
Co ty pieprzysz, wujas?
No.
To teraz będziesz miał za dwa.
Nie!
Wujek!
Już nie masz wujka.
Wujek! Żartowałem, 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 żartowałem. <laughs> Żartowałem, sprawdzałem tylko, czy jesteś moim wujkiem. Gdzie jesteś?
Dobra, k***a, jak się mi wytłumaczysz, że w szpitalu wyszło, że dziewczynom została podana tabletka Jak mi to mała wytłumaczysz, teraz pytam.
To posłuchaj mnie, Franco utkaj łeb na chwilę i się nie zwracaj tak do mnie, szlaufie, bo nie podałem żadnej tabletki, utkaj teraz.
Z kulturą trochę, porozmawiam z małym chmielarzem, a nie z Filipem.
Nie, rozmawiasz teraz z Filipem.
Nie będę rozmawiać z Filipem, bo gram w roleplay i będę gadać swoją postacią.
To utkaj
Szybciej, kurwa!
Ja nie dam rady.
A może tata miał coś kasę?
No nawet jeśli miał kasę, to... O kurwa. To nie wyciągniemy jej teraz z banku. To jest najgorsze.
Byliśmy po siłownią, ja i mój patrol partner Tomasz Szczerbita.
Wróciła. Chciała wyjść, ale wróciła, to oznacza, że to się Ej, kurwa. Słuchaj, nigdzie nie wyjdziesz, wiesz, jak chcesz, to cię mogę wypuścić, ale najpierw musiałabyś mi peto.
Słucham?
Mamy akurat nie ma. To wiesz, mogę robić co chcę. Takie maski, macki co narysować, jakieś ciało obce.
Masz tutaj jakąś książkę, to ci pokażę.
Może jakąś książkę do biologii, coś ten, coś...
No nie mam, ale nie pokażę ci mi, proszę! Nigdy No proszę, nigdy nie widziałem!
Nasze są są zamknięte, zabezpieczone są, nie da się
Nigdy nie widziałem, pokaż im!
Ale to nie jest takie
please, pokaż!
Ale...
Klikam kole, klikam kole, klikam kole.
Klikaj.
Kliknąłem.
Pytań. Upominam również, że pani Kim
Dobra, no przybliż.
Dobra, jeszcze raz, no. Dobra, myślisz, że teraz się uda?
Kupuj tego spranka.
Jeju.
5 listopada, była godzina 18:30, dochodzi do porwania
Ale ty dajesz czadu, dawaj
była wtedy na interwencji.
Byłam. W poszukiwaniach go.
Wsiadaj, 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 szybko, uciekamy! Uciekamy! Wsiadaj, chodź, chodź!
Chodź do bagaja, laska.
Wsiadaj do bagaja,
Jara pani może Rothmansy setki z 30 lat?
Nie, dlaczego?
No pani tak brzmi. Taką krtań
To, że ktoś brzmi bardziej jak mężczyzna od ciebie, nie znaczy, że powinien.
Ej.
Wyhoduj sobie testosteron i wróć.
Dobra, nie żartuj, daj mi szluga na warek.
Masz tu Wyszczekany gnoje, Ej, gnoju, uspokój się, ci przestrzelę ten łeb pusty mały. Co ty robisz? Zostaw, zostaw, puść, nie, nie!
Młody Nie, nie, nie!
Co?
Żartuję, uspokój się, co?
No bo no, ja rozumiem, że flaki rosły, ale gularzowa to jest top 1.
Co?
Na co?
Nie, tylko flaki, nie je się flaków, tylko samą wodę z chlebkiem, mniam.
Co?
No.
Nie no, ty jesteś chyba weganką.
Nie.
No.
Nie, no jem normalnie.
Najlepsze w tym wszystkim jest to, że kobiety są wegetariankami, prawda?
czasami.
Czyli nie jedzą mięsa, prawda?
No ja rzadko kiedy jem.
No, a co to łykają na rasty? Życie. W ogóle wiesz, jak robi indyk?
Gul, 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 gul.
Tak, ok, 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 ok. No wiesz, jak robi baba?
No ale ty to masz wprawę. No, jak robi baba?
Tfu, zasłonę.
Po prostu, no wiesz, jeszcze tak bardzo nie urosłem, ale na pewno jeszcze urosnę.
Tak?
Słuchaj, sprawę mam do ciebie.
No, co tam?
Wiesz, bo chcę być moją koleżanką? Nie mam koleżanek.
Mogę zostać twoją koleżanką, pewnie.
Serio? Serio?
No.
Serio?
No serio.
Serio?
Serio?
Yes! Daj mi numer do siebie!
No dobra, mogę ci podyktować.
Dobra, dobra.
Będzie łatwiej.
Ale pani jest bardzo ładna. Jest pani nowa w mieście?
My się wczoraj widziałyśmy, kochana.
Daj mi numer, daj mi numer.
Na kancelarii.
A faktycznie, pamiętam.
No.
A to już proponowałam pracę na
Ej, ty małolatem dobrze być,
tak.
Jak tak będzie robił?
A ty mu grozisz?
No Co ty powiedziałeś do mnie teraz?
nie, no ale dymy,
Mały.
Że będziesz płakać za drugim.
Co?
Poważnie?
Dobra, O.
I zaczął się do mnie dobierać. Ja nie umiałem już tego wytrzymać. Nie umiałem już tego. Naprawdę było mi bardzo ciężko. Musiałem od niego odpulić. W tym momencie pracuję sam i ratuję kobiety przed na zlecenie i bez zlecenia. Żadna kobieta w tym mieście nie będzie ruchana na siłę, dopóki ja tu jestem. Nie ma za co.
To jest mój brat, to mój brat.
Ty to masz?
Słuchaj, zaraz to użyję.
Ze szkoły Zagazuj mnie.
Co, spokój.
Ja się boję.
Pomocy!
Co tu robią psy? Co tu
Nie, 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 nie.
Nie, wiesz co, ja jestem w związku.
Bo to też robisz to z osobą albo która ci się podoba, albo którą kochasz.
Tak.
No jakby odwróć tego misia tak jakby, wiesz, do siebie, nie? Tak, żebyś był twarzą z tym misiem.
Może tego misia?
No.
Nie. Nie, no to na misiu pokazać.
Słuchaj, znaczy, Wiesz, jakby... Znaczy ogólnie wiesz, często tak jest, że jak facet nie ma kobiety, to znajduje inne alternatywę.
Błagam, modlę się, modlę się, modlę się do Boga RP, modlę się do Boga RP, aby mi dała. Modlę się o to, żebym zobaczył jej
Ale mi to zostało, bo ja byłam sekretarką przez... No nie.
Proszę, prajgę, prajgę.
Rubin.
Dawaj, dawaj.
Tak? Tak?
Dokładnie tak.
Tak? No. Nie policję! HWDP! HWDP!
Twoim tatą, co?
Ole policję! HWDP!
Ej, dobra, ja mam propozycję.
Tak, ja mam, nie wchodź.
Poddaj się, chłopie.
Nie mogę.
Poddaj się, bo cię postrzelę, poddaj się.
Dobra, spokojnie.
Drabina.
Stój!
Idź ktoś tą drabiną. Zostaw.
Ja ze dwóch.
Igor, wytrzymaj chwilę.